Prezydent Andrzej Duda wybrał się w święto flagi drugiego maja na mecz kulturalny i spokojny, kibice Lecha i Legii. No, więc y, y, po raz kolejny chyba Niemcy byli na stadionie, bo, bo jak pani premier Szydło było to
Tak, tak, tak. Nie, tym razem było coś innego. Tym razem to trybuna prasowa.
trybuna albo ratusz stołeczny.
Albo ratusz, tak, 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 tak.
To Rafał Ziemkiewicz tak napisał, to napisał na Twitterze.
Ja mi się cały czas wydaje, że oni po prostu tak reagują na prezydenta, jak na Beatlesów się reagowało.
Właśnie, ja też tutaj, ja tam słyszałem okrzyki gwizdy radości po
Tak.
Nie, bo to były gwizdy
prostu, tak?
Mhm. Czy to było takie fiu, fiu?
pozytywne, prawda? Ale słuchaj, ale chciał być prezydentem wszystkich Polaków?
Tak.
Proszę bardzo, Lech, Legia, nienawidzące się kluby, wszyscy zgodnie gwiżdżą.
No to jest prawda.
No, no to można?
Plus jeszcze pan prezydent wieczorem w nocy, kiedy zwykle zwykł używać Twittera, napisał luz, na piłkarzy też gwiżdżą. Także jak Cristiano Ronaldo.
On ma to, nie, ale to chwalebne jest. A propos pana Dudy, który w nocy tam buszuje, pani Olejnik przeprowadzała wywiad z jego ministrem, panem Magierowskim, który jest jego rzecznikiem, zdaje się.
Mhm.
I pan powiedział, że y, dlaczego pan Duda tweetuje w nocy? Ponieważ jest sową.
A sobą, ja zrozumiałem, że jest sobą.
To, to też.
Ale to by było nadużycie, no ale mniejsza z tym.
Nie, sową. Jest...
Duda jest sową, Duda jest sową.
Ale to właśnie, że prezydent państwa twierdzi, że jest ptakiem?
Wreszcie. No właśnie.
Publicznie?
I, sow, i nie orłem.
Czyli ja też mogę być prezydentem, bo też nie jestem orłem, a ptakiem.
Sikora.